Cześć. Co powiecie na obliczanie miar kątów w równoległobokach w piątkowy wieczór? Nie ma to jak, prawda? Moi drodzy, równoległoboki to takie chłopaki, że gdybyśmy połączyli przekątną kąty, to te kąty miałyby równą miarę. Czyli od razu śmiało mogę powiedzieć, że beta w tym równoległoboku to pięćdziesiąt stopni, bo jest naprzeciwko i połączony przekątną. To samo będzie z alfą i gammą. One też sobie podadzą ręce, jako, jakby tą przekątną do siebie wyciągnęły i one też będą równej miary. Dodatkowo kąty leżące przy jednym boku w równoległoboku dają razem sto osiemdziesiąt stopni. Czyli te dwa razem dadzą sto osiemdziesiąt stopni, ale te dwa razem też dadzą sto osiemdziesiąt stopni, więc obojętnie, czy ja zacznę obliczać najpierw alfę, czy gammę, wynik będzie ten sam. No dobra, zacznijmy od alfy. Alfa i kąt pięćdziesiąt stopni razem muszą dać sto osiemdziesiąt. Morał z tego taki, czyli że od stu osiemdziesięciu muszę zabrać pięćdziesiąt stopni. I to oczywiście jest sto trzydzieści stopni. A ponieważ alfa po przekątnej miała gammę, to gamma też będzie miała sto trzydzieści stopni. Ot wszystko. Ta figura tutaj to romb, ale wiemy, że romb też jest równoległobokiem. Zaczynamy od tego, co wiemy na pewno. To, co po przekątnej ze stówką, jest takie samo, czyli delta to jest sto stopni. Alfa i stuwa na pewno da mi razem sto osiemdziesiąt stopni, czyli żeby wyliczyć alfę, to jest sto osiemdziesiąt stopni minus sto stopni i wychodzi, że alfa to jest osiemdziesiąt stopni. No to skoro alfa osiemdziesiąt stopni, to beta też będzie musiała mieć osiemdziesiąt stopni. Czyli od razu mogę napisać, że beta to osiemdziesiąt stopni. To były takie łatwe przykłady. Teraz jest ciut, naprawdę niewiele trudniej. Mamy kąt podany poza równoległobokiem. Ale jak się dobrze przypatrzycie, to trzydziestka z alfą tworzą kąt półpełny. To są kąty przyległe. Razem mają sto osiemdziesiąt stopni. Czyli żeby wyliczyć alfę, to muszę od stu osiemdziesięciu stopni odjąć trzydzieści i to będzie sto pięćdziesiąt stopni. I teraz mogę troszkę poszaleć. Na pewno wiem, że delta jest naprzeciwko alfy po przekątnej, czyli delta też będzie miała sto pięćdziesiąt stopni. I teraz mogę skorzystać z tego, że na przykład alfa z betą da mi sto osiemdziesiąt stopni, ale mogę skorzystać też z kątów na przemian ległych i odpowiadających. Kąt gamma i trzydziestka to są kąty naprzemianległe. Ten patrzy tu, ten patrzy tu. Czyli gamma to nic innego jak trzydzieści stopni. Skoro gamma to trzydzieści stopni, to beta, która jest po jej przekątnej, też będzie miała trzydzieści stopni. Czyli tu skorzystaliśmy z kątów odpowiadających i naprzemianległych. Gdyby ktoś bardzo tego nie chciał zrobić, no to może liczyć od jakby tak jak wcześniej, czyli beta to będzie sto osiemdziesiąt stopni odjąć alfa, a alfa to była, mm, było sto pięćdziesiąt stopni. Czyli wychodzi nam to samo, że beta to jest trzydzieści stopni, czyli liczone z kątów naprzemianległych, czy normalnie z miary kątów w równoległoboku. I ostatni typ podany z kątem wierzchołkowym. Jak już ktoś wcześniej oglądał moje filmy, to wie, że to, co jest kątem wierzchołkowym, to jest jakby klepsydra i to się przesypie tutaj. Czyli alfa to będzie siedemdziesiąt stopni, bo przesypało nam się do środka. <clears throat> Przepraszam. Delta jest na wyciągnięcie ręki po przekątnej od alfy, czyli delta będzie miała również siedemdziesiąt stopni. A ziomek gamma z alfą da nam sto osiemdziesiąt stopni. Czyli żeby wyliczyć gammę, to tym razem sto osiemdziesiąt stopni odjąć siedemdziesiąt. Już tu nie mogę skorzystać z kątów naprzemianległych ani odpowiadających. To tylko w sytuacji przy kątach przyległych. Jak od stu osiemdziesięciu odejmę siedemdziesiąt, mam sto dziesięć stopni. Czyli gamma to sto dziesięć. Jak gamma sto dziesięć, to beta też sto dziesięć. Dziękuję i do usłyszenia.